Venicci Tinum Upline 2 to wózek, który pasuje na każdą pogodę, bo ma duży daszek i panoramiczną wentylację. Na każdy teren dzięki dużym gumowym kołom z bieżnikiem i dobrej amortyzacji. Na każdy wzrost dzięki regulowanej wysokości gondoli i rączce, która będzie wygodna zarówno dla niskich, jak i wysokich rodziców. Waga wózka z gondolą 13,9 kg. Do tego ma wygodny pokrowiec i regulację daszka, gruby antyrefluksowy materac i masę miejsca do spania. Gondola składa się do transportu, a stelaż jednym kliknięciem. Siedzisko spacerowe reguluje się tak samo. Waga z siedziskiem spacerowym 13,7 kg. Ma duży daszek, w którym również można regulować wysokość. I unikalny śpiworek, którego odpowiednika nie znajdziesz w żadnym innym wózku. Wnętrze śpiworka jest welurowe. Duże miejsce do spania, które można jeszcze powiększyć. Pasy z magnetyczną klamrą. I oczywiście stelaż składa się równie lekko i kompaktowo z siedziskiem. Do tego w zestawie torba, folia, moskitiera i nieprzemakalny przewijek. Poznaj Venicci Tinum Upline 2 na dawidam.pl lub w naszym sklepie w Krakowie.